Siema, dziś pokażę wam, jak poprawić jakość odtwarzanych filmów na komputerze dzięki programowi Splash Pro. Po pobraniu go, link podam w opisie, uruchamiamy go. Teraz otwieramy nasz plik wideo. Jeżeli jest w Full HD lub HD, będzie lepszy obraz, lecz odtwarza też gorsze formaty. Po odtworzeniu naszego filmu najeżdżamy myszką na samą górę. Tutaj możemy podłączyć sobie naszą kamerę HD. My jednak zajmiemy się opcją odtwarzania. Domyślnie te opcje mamy odznaczone. Jednak po ich zaznaczeniu możemy dostosować nasz materiał wideo do swoich potrzeb. Dajmy na to, zaznaczymy motion.
Or as I like to call it, Guantanamo with a lunch period.
Tutaj ustawiamy szybkość naszego materiału wideo. Domyślnie jest na 1. Jeżeli przesuniemy go na 10, nasz film otrzyma dwa razy więcej klatek, czyli 60 fps-ów. Obraz będzie płynniejszy, zobaczycie to na swoich nagraniach, jeżeli odtworzycie sobie materiał. Zobaczycie kolosalną różnicę. Tutaj możemy sobie podkręcić kolory
School is gut-wrenchingly awful.
lub dostosować ostrość.
Mostly it's just kind of like Novocaine for the soul.
Im większa wartość, tym ostrzejszy obraz, lecz przy materiałach słabej jakości mogą wystąpić różne dziwne objawy.
I tend to get judgments about people based on what kind of music they like. Like, these kids are into hip-hop, like the kind where some rapper does one verse of a Christina Aguilera song.
Tutaj możemy podjaśnić sobie obraz. Gdy zaznaczymy tryb demo, pokazuje nam się przed i po.
Then there's the Trustafarians, rich suburban white kids with knit caps and $2,000 dreadlock extensions.
Teraz zobaczcie. 60 fps-ów, 30. Jeszcze raz przewinę.
Like, these kids are into hip-hop, like the kind where some rapper does one verse of a Christina Aguilera song.
Po prawej stronie 60 fps-ów, po lewej 30. Zobaczcie różnicę.
Then there's the Trustafarians, rich suburban white kids with knit caps and $2,000 dreadlock extensions.
Płynny obraz, wolniejszy. Jak widać, dzięki temu programowi możemy polepszyć sobie jakość naszych materiałów wideo.
The indie rock made up of me and one other kid I refused to until he bathed and stopped scratching at his hairless hand.
Jeżeli na przykład mamy film w 3D lub anaglif, czyli na okulary czerwono-niebieskie, wtedy ten program bardzo nam się przyda, bo podwaja liczbę klatek i obraz będzie płynniejszy.
What can I say? I think I just kind of mixed the mellow about how to fit in and
Mogę to pokazać na zasadzie awatara. Jak widać, kolory są lepsze po prawej stronie i płynniejszy obraz niż po lewej stronie. Po lewej stronie jest bardziej szary, po prawej bardziej naturalne kolory.
Włożyć maski.
Jakość jest znacząco lepsza. To jest film w Full HD.
Spójrzcie na ludzi po prawej stronie, obraz jest bardzo płynny. To tyle na dziś, nagrano dla spryciarze.pl.